16 angielskich wyrażeń związanych ze zdrowiem dla każdego szóstoklasisty.
Health problems. I've got a blocked nose.
Mam zatkany nos.
I've got a broken arm.
Złamałem rękę.
I've got a bruise.
Mam siniaka.
I've got a burn.
Poparzyłam się.
I've got a cold.
Przeziębiłam się.
I've got a cough.
Mam kaszel.
I've got earache.
Boli mnie ucho.
I've got a headache.
Boli mnie głowa.
I've got a rash.
Mam wysypkę.
I've got a runny nose.
Mam katar.
I've got a sore throat.
Boli mnie gardło.
I've got a stomachache.
Boli mnie brzuch.
I've got a temperature.
Mam gorączkę.
I've got toothache.
Boli mnie ząb.
I'm coughing.
Kaszlę.
I'm sneezing.
Kicham. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku.